Możesz się nie pieprzać z butami w moje życie?
Może gdybyś nie przespał się z moją...
Czekaj.
Co?
To nie wygląda, jakbyś patrzył na mnie.
Co masz na myśli? Nie rozumiem.
Kąt kamery. W momencie, w którym zmienia się ujęcie, kąt ustawienia kamery jest ten sam. Oboje patrzymy z lewej strony na prawo. Druga osoba powinna patrzeć z prawej do lewej.
Co w tym złego?
To podstawy filmowania. Dla twojej podświadomości wygląda to dziwnie. Wygląda, jakbyśmy patrzyli w tą samą stronę.
Ale mamy inne tło.
Cóż, mam nadzieję, że dział produkcji dba o więcej szczegółów niż tylko tło.
Dział produkcji to jest sketch na social media, nie film Christophera Nolana. Co ty robisz?
O, tak będzie o wiele lepiej. Tak, w takim razie jak wytłumaczysz nasz genialny scenariusz?
Mamy scenariusz?
Oczywiście. Panie reżyserze, może pan?
Jasne, proszę bardzo. A ty kim jesteś? Jestem reżyserem.
I do tego kiepskim.
Staram się, okej? Ten film jest dosyć dziwny. Dziwny? Co on ma na myśli, mówiąc dziwny? Wszystko, co właśnie mówimy, jest tutaj napisane?
Scenariusz?
Sketch?
Sketch burzy czwartą ścianę.
Co to było?
Poprawił mnie.
Poprawiłem go. Dlaczego? Po co i dlaczego poprawiłeś to, co on powiedział? Bo tak jest napisane w scenariuszu. Miał być sketch zamiast scenariusz w scenariuszu? Sketchu? Sketchu?
Nie, miałem przez przypadek powiedzieć scenariusz.